Już o tym wspominałem. Po przekształceniu Pucharu Europy w Ligę Mistrzów żaden klub nie potrafił wygrać rozgrywek dwa razy z rzędu. Ta dziwna niemoc europejskich gigantów od Porto po Monachium trwała długie dwadzieścia dwa lata. Przełamał ją klub, któremu należało się to jak żadnemu innemu. Oczywiście Real Madryt. Królewscy zaczęli pisać wspaniałą historię Pucharu Europy, wygrywając pięć pierwszych finałów pomiędzy pięćdziesiątym szóstym a sześćdziesiątym rokiem, a w dwa tysiące siedemnastym otworzyli zupełnie nowy rozdział, obronili tytuł zwycięzcy Ligi Mistrzów. Oczywiście, żeby mieć co bronić, najpierw musieli te rozgrywki wygrać. W finale dwa tysiące szesnastego z Atletico było jeden jeden po golach Sergio Ramosa i Yannicka Carrasco. I ten wynik nie zmienił się mimo stu dwudziestu minut gry. W konkursie jedenastek do bramki nie trafił tylko jeden piłkarz. W czwartej serii Juan Fran z Atletico kopnął w słupek. Po nim piłkę ustawił Cristiano Ronaldo i pewnym strzałem dał Realowi Puchar Mistrzów. Trener Zinedine Zidane wybrał ustawienie cztery trzy trzy. W bramce Keylor Navas, w obronie Dani Carvajal, Sergio Ramos, Pepe i Marcelo. Defensywny pomocnik Casemiro, nieco przed nim Luka Modric i Toni Kroos. W ataku trio B B C, czyli Gareth Bale, Karim Benzema i Cristiano Ronaldo. Portugalczyk w całych rozgrywkach strzelił szesnaście goli. Do własnego rekordu z dwa tysiące czternastego roku zabrakło mu gola. W sezonie szesnaście siedemnaście Real trafił do grupy z Borussią Dortmund, Legią Warszawa i Sportingiem. Meczu nie przegrał, ale z powodu trzech remisów, w tym trzy do trzech w Warszawie, zakończył zmagania na drugim miejscu. W jednej ósmej finału królewscy nie dali szans Napoli, wygrali oba mecze trzy jeden. W ćwierćfinale ich rywalem był Bayern. W Monachium gospodarze objęli prowadzenie po golu Arturo Vidala. W czasie doliczonym do pierwszej połowy mieli jeszcze rzut karny. Pod nieobecność Roberta Lewandowskiego, któremu doskwierał uraz barku, do jedenastki podszedł Vidal i potwornie spudłował. W drugiej połowie Real wybiegł na boisko odmieniony. Cristiano szybko strzelił gola po dośrodkowaniu Carvajala, a w siedemdziesiątej siódmej minucie po wrzutce Marco Asensio strzałem nietypowym spodem stopy pokonał Manuela Neuera. W rewanżu w Madrycie Bayern wygrał dwa jeden. Gola z karnego strzelił Lewandowski, dla Realu trafił Cristiano. W dogrywce goście musieli jednak grać w dziesiątkę, bo w osiemdziesiątej czwartej minucie drugą żółtą kartkę otrzymał Vidal. W sto piątej minucie kluczowego gola na dwa dwa strzelił Cristiano. Po podaniu Sergio Ramosa był na ewidentnym spalonym, jednak gwizdek sędziego Wiktora Kaszaja milczał. W erze V A R ten gol z pewnością byłby anulowany. Osłabiony Bayern rzucił się do ataku i nadział się na dwie kontry. Najpierw jego obronę rozerwał Marcelo, który wyłożył piłkę Cristiano do pustej bramki. Wynik na cztery dwa ustalił po ładnym rajdzie Asensio.
W pierwszym meczu półfinałowym na Santiago Bernabeu Real po kolejnym hat-tricku Cristiano rozbił Atletico trzy zero. W rewanżu mógł sobie pozwolić na porażkę jeden dwa. Na finał z Juventusem Zidane posłał do boju bardzo podobną jedenastkę do tej z poprzedniego roku. Miejsce Pepe, który odszedł do Besiktasu, zajął Rafael Varane. Druga i ostatnia zmiana, Bale usiadł na ławce, a z przodu zastąpił go Isco. Ten mecz był koncertem królewskim. Zaczął go Cristiano po podaniu Carvajala. Wyrównał pięknym strzałem przerzutką Mario Mandzukic, ale to był koniec popisów Juve. Casemiro, ponownie Cristiano i Asensio dali efektowną wygraną cztery jeden i pierwszą w historii obronę tytułu w Lidze Mistrzów. Cristiano znów został królem strzelców, tym razem z dwunastoma golami. Tylko dwa z nich strzelił w fazie grupowej. Realowi Zidana ciągle było jednak mało. W kolejnym sezonie znów pokonał Juventus, tym razem w ćwierćfinale. W Turynie zwyciężył trzy zero, a fenomenalnego gola przewrotką strzelił Cristiano. Kibice Juve nagrodzili go oklaskami i owacją na stojąco. Za to w półfinale Real znów toczył mordercze boje z Bayernem. W Monachium wygrał dwa jeden, w Madrycie było dwa dwa. Tym razem ani Lewandowski, ani Cristiano do bramki nie trafili. Finał z Liverpoolem rozpoczął ten sam skład, który wygrał finał z Juve rok wcześniej. Królewskim ułatwiła zadanie kontuzja Mohameda Salaha, unieszkodliwionego przez Sergio Ramosa. Wynik otworzył Benzema, któremu piłkę na nogę rzucił bramkarz The Reds Loris Karius. Kuriozalny gol. Wyrównał po rzucie rożnym Sadio Mané. W sześćdziesiątej trzeciej minucie padł jeden z najpiękniejszych goli w historii finałów Ligi Mistrzów. Po dośrodkowaniu Marcelo przewrotką z trzynastu metrów strzelił rezerwowy Bale. dwadzieścia minut później rozochocony Walijczyk kopnął z dwudziestu pięciu metrów. Mocno, ale w sam środek bramki. Jednak Karius źle ułożył ręce i piłka wpadła do bramki. Real skompletował historyczny hat-trick zwycięstw Lidze Mistrzów, a gdy do tego dodamy triumf z dwa tysiące czternastego roku pod wodzą Carlo Ancelottiego, otrzymujemy cztery Puchary Mistrzów w ciągu pięciu lat. Cristiano i spółka niemal skopiowali wyczyny Alfredo Di Stefano i jego ekipy sprzed ponad pięćdziesięciu lat. Cristiano Ronaldo skompletował także swój hat-trick tytułów Króla Strzelców Ligi Mistrzów. Tym razem zdobył piętnaście bramek.